Witam, witam. Dzisiaj pracę skończyłem wcześniej i pasuje zrobić trening. Nie chce mi się cholera, tak mi się jakoś nie chce robić, ale postanowiłem, że robię najcięższy trening w tygodniu, czyli plecy. Ale nie będę ukrywał, Elvis. <laughs> Po części jesteś prowoderem tego treningu i tych nagrywek, bo niewykluczone, że zaraz znalazłbym sobie jakieś <laughs> szlifowanie ściany jako zajęcie. No tak to co? Już tam wpisałem nawet ciężary, jakimi dzisiaj planuję operować. No i w głównych ćwiczeniach po 5 kg mam zamiar dorzucić, więc zaczynamy od rack pulli. Muszę przyznać, że posiłek przetreningowy dzisiaj był dosyć soczysty. Mianowicie spotkałem się z kolegą z DPD, który aktualnie jest na wolnym, bo rozwalił sobie nogę. No i coś tam zagadaliśmy o tych nowych pizzach, które są w Żabce. No ja mówię, że nie jadłem, że sobie sprawię na urodziny tą pizzę i sobie ją skosztuję. No po czym on poszedł do Żabki, wziął dwie, jedną dał mi na przedwczesny prezent urodzinowy, <laughs> więc bardzo miło z jego strony. No i wsunąłem taką pizzę przed treningiem i powiem wam, że jak na pizzę, która zmrożona, to ja jadłem salami. To raz, że dopakowałem 1000 kalorii, całkiem przyzwoitych, bo węglowodany, złożone, jakieś tam białko, jakieś tam tłuszcze. Dobre salami było. Ogólnie pizza dobra. Powiedziałbym nawet, że w połowie pizzerii, które jadłem, nie ma tak dobrej pizzy, jak tutaj pizza mrożona. Więc taki przytreningowy u mnie dzisiaj zobowiązuje do ciężkiego dźwigania. Po zwykłej rozgrzewce kilka serii, wiadomo, z malutkim ciężarem, żeby się jeszcze dogrzać, ale jeszcze było mało, dlatego zrobiłem tutaj gumą plecki, ogólnie prostowniki, najszersze bicepsiki, wszystko to, co będzie działało podczas rack pulli. Dorzucam ciężar, dzisiaj 160 kg, no i co? <laughs> No i jazda, w tle leci hardstyle, tak na mocne pobudzenie. Może to na tym filmie wygląda leciutko, zawsze na filmie wygląda leciutko to dźwiganie, ale wierzcie mi, że te ostatnie powtórzenia były mega mocne, a na filmie wygląda, jakbym jeszcze mógł zrobić ze 40 powtórzeń. I można powiedzieć finisher, czyli 20 kg na sztandze mniej i robię zamiast 8 te 15 powtórzeń i to jest to samo, już tego 10 powtórzenia to pompa w dolnym odcinku pleców jest naprawdę fajna, co zresztą będzie widać, jak później zdejmę koszulkę.
No i taka jest druga właśnie seria. Mocna taka dobiteczka, lepsza technika, lepsze czucie. Te serie właśnie mają to na celu. Drugie wiosłowanie, no w końcu ta setka na tej sztandze wylądowała. Ja pierniczę. Ja to nie wiem, jak w takim tempie dojdę. A właściwie to nie chcę chyba dochodzić do 200 kg, które w wiosłowaniu robiłem, bo to był naprawdę już szalony ciężar. Ale fajnie, fajnie to wchodzi, naprawdę.
Telefon się rozładował i korzystam z radia. Radio off. Powiem wam, że spoko. Jeśli nie grają piosenek religijnych, to puszczają fajną, zróżnicowaną muzykę i wtedy <laughs> lubię go posłuchać. Ale właśnie kilka zmian. <laughs> Kilka zmian nadchodzi. Z dietą, kurczę, już tak jeżdżę i myślę i myślę. Trzeba dietkę. Ostatnio właśnie badania robiłem.
Słuchajcie, ogólnie zmiany będą pod względem dietetycznym, zdrowotnym, też treningowym, determinacji, realizacji celów, bo jest kilka rzeczy, które chciałbym zrobić, a żeby to zrobić, to muszę naprawdę bardzo mocno przycisnąć. Ale na ten temat zrobię osobny filmik, bo właśnie lecą też do mnie bardzo fajne suplemenciki, które w zdrówku na pewno pomogą. Jest właśnie kilka rzeczy, które chcę zmienić, ale o tym tak mówię w następnym filmie.
I właśnie w pierwszej kolejności wywaliłem kawę. Wywaliłem też, energetyki to już kawał czasu temu. Dodatkowo napoje słodzone również wywaliłem i też eliminuję fast foody, bo przed treningiem pizza. Już niedługo, już niedługo będzie własna lodówka wypchana po brzegi zdrowymi, tylko i wyłącznie produktami. Na to <laughs> nie mogę się już doczekać. Jest to jeden z przyjemniejszych momentów tej właśnie budowy. Wizja w swojej własnej lodówki. <laughs> A teraz wizja większych pleców. Trzecie ćwiczenie, pierwsza seria, ściąganie fałeczki. Ściąganie fałeczki. W pierwszym i drugim ćwiczeniu progresowałem z obciążeniem, a w tym ćwiczeniu zostaję na tym samym ciężarze co w zeszłym tygodniu i robię podobną pewnie liczbę powtórzeń. Dwa ćwiczenia ładnie sprogresowałem, więc teraz sobie daję na wstrzymanie i po prostu pracuję nad poprawieniem techniki.
No i zrobiło to bardzo dobrze, bo tutaj w tym trzecim ćwiczeniu zostałem na takim samym obciążeniu, ale zrobiłem to w zdecydowanie lżejszy sposób, więc taki był zamiar, taki jest cel, taki był cel i w przyszłym tygodniu sobie spokojnie dorzucę tam sztabę jedną albo połóweczkę, już będę miał fajnie sprogresowane. Tutaj w ściąganiu również taki sam ciężar i poszło lżej. Nie jakoś istotnie, ale poszło lżej, więc tutaj będzie dokładnie to samo. Tutaj dorzuciłem 5 kg do hantli, no i wznosy na tył barku. Mega dobrze to ćwiczonko wchodzi. No widać to trochę tak koślawo, ale <laughs> kiedy to robię, to wychodzi naprawdę zarąbiście. No i to połączone w serię łączoną razem ze ściąganiem liny na tył barku. Ja robię to w ten sposób. Duży ciężar, bo tam chyba już prawie 70 coś kilogramów, ale wchodzi mocno.
No tutaj całkiem fajnie te bareczki. W pierwszym ćwiczeniu 5 kg więcej niż w zeszłym tygodniu. Z 15 przerzuciłem się na 20.
No i z 20 powtórzeń zleciałem na 15. Co i tak jest zarąbiście, nie spodziewałem się, że tak fajnie pójdzie. Na drugie ćwiczenie ten sam ciężar co ostatnio, 67,5 razy 15 powtórzeń. Ponawiam całość jeszcze dwukrotnie. No i wskakujemy na ostatnie ćwiczenie na plecy. No dzisiaj taki jakiś mało rozgadany jestem, bo raz, że nie miałem ochoty na trening, ale zmobilizowałem się. <laughs> Zmobilizowałem się. A dwa, wkurwiam się też tutaj, widzę brudno, kurczę, nabrudzone. Bałagan taki, muszę tutaj posprzątać, ale co z tego, że posprzątam, jak za chwilę znowu będzie dopierdzielone, bo wiecie, płytki układamy, tnie się te płytki, kurzy się, pyli się, jeszcze czyszczenie sufitu, gładzi, rany boskie. To się wysprząta, a tu za chwilę znowu jest od nowa pył, więc jeszcze chwilę i się to wysprząta, już tak ma być i się nic nie będzie pyliło. Dobra, lecimy dalej, nie ma co ociągać się na treningu. <laughs>
Przypomniałem sobie, jak sam byłem na zajęciach z doskonalenia jazdy, to co najbardziej jakoś tak zapamiętałem, co było najbardziej dziwne dla mnie w pierwszej chwili i zupełnie nieintuicyjne, to że gdy wpadam w poślizg i czuję, że to jest po lewej stronie, to że mam kręcić w tę samą stronę, przeciwną, bo
Nie kwestia tego, żeby nas coś nie zaskoczyło, bo na przykład samochód nam zacznie sam hamować.
Piotr Rudzki, instruktor nauki jazdy.
No i co, no i co? Urosłem coś? Takie pytanie standardowe. Urosłem? Urosły plecy? Urosły łapy? <laughs> Wy też zadajecie takie pytanie ciągle? Małżonce? <laughs> Urosłem? No, nie no, wydaje mi się, że urosłem. Tak przedtem sobie nagrałem klipa. Fajnie te plecy wyglądają. No, trening fajny, przyjemny. I patrzcie, kurde, na początku treningu muł, nic się nie chciało. Tutaj nagrałem sobie klipa, zobaczyłem, jak plecy się fajnie spompowały. Od razu <laughs> wystrzał dopaminy, lepiej się poczułem i zdecydowanie inna energia. I tak to bym nie zrobił treningu, wkurwiałbym się na siebie do końca dnia, że nie zrobiłem, a mogłem, zmarnowałem czas. A tak to teraz z przyjemnością sobie siądę na komputer, pomontuję, porobię jeszcze inne rzeczy, bo za niedługo coś wam przedstawię. Coś, nad czym pracuję już od dłuższego czasu, ale o tym za niedługo. No i co? Ten filmik będzie trochę dłuższy, trochę bardziej złożony, bo nie kończymy tego tym treningiem pleców.
O, po treningu coś takiego. Tutaj takie nuggetsy, kawałeczek ryżu i sum. Można powiedzieć wiejski, nie sklepowy. Wiejski sum. Takie coś właśnie. Węglowodanów już teraz nie wsuwam, bo w panierce jest trochę, tu jest trochę, ale przecież pizzę całą pędzlowałem przed treningiem, więc i tak na niedobór węglowodanów dzisiaj nie będę cierpiał. A na deser zjem sobie króliczka.